To chodząca parodia samego siebie. Teraz jest jeszcze brzydsza niż kiedyś. Knur z wybałuszonymi oczami. Europejski fircyk, hardy przestępca.
Brzmi znajomo?
Prawdopodobnie spotykasz się z tym na każdym kroku.
Fala hejtu zalewa przestrzeń publiczną, dotyka ciebie, mnie, nas.
Dotyka osób znanych publicznie, firm i zwykłych ludzi, czasem bardzo młodych.
Jako artyści, osoby zaufania publicznego, mówimy stop.
Musimy się stać bardziej wrażliwymi użytkownikami internetu.
Hejt dotyka też polskie firmy. Przedsiębiorcy, ale i pracownicy ponoszą wizerunkowe i materialne straty.
Nie powinno być społecznej zgody na anonimowe obrażanie innych.
Społeczeństwo ma prawo wiedzieć, kto stoi za publikowanymi treściami.
Czy są to spontaniczne wypowiedzi prawdziwych osób, czy płatnych hejterów zrzeszonych w farmach?
Szanujmy swoją godność, reputację.
Szanujmy inność. Czas, by internet zyskał nowe ramy.
Tak by wypowiedzi jego użytkowników nie prowadziły do ludzkich dramatów.
Niszczenie jednostek, firm, szczucia na nas wzajemnie.
Tak by jedni nie zarabiali na tym, że obrażają drugich.
Życie przeniosło się w znacznej części do przestrzeni wirtualnej.
Ale nie zdążyliśmy stworzyć przepisów
chroniących nas w równoległej rzeczywistości,
w której prowadzimy nasze interesy, życie społeczne,
gospodarczo-polityczne
czy artystyczne.
Najwyższy czas to zmienić.
Należy zadbać w polskim parlamencie w przyszłej kadencji,
by polski rząd nie tylko dogonił Europę, ale także ją przegonił, by stworzono wreszcie takie przepisy i nowoczesne ustawy, które rzeczywiście zadbają o właściwą reputację polskich firm.
Czas to zmienić.
Stop hejtowi za pieniądze.